Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowny, czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na mszę świętą wotywną o Najświętszym imieniu Najświętszej Maryi Panny, lekcję wyjętą z Księgi Mądrości Syracha. Jako krzew winny wydałam wdzięczną woń, a kwiaty moje owoce czci i godności. Jam matką pięknej miłości i bojaźni, i rozeznania, i świętej nadziei. We mnie łaska wszelkiej drogi i prawdy, we mnie cała nadzieja życia i cnoty. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy mnie pragniecie, i napełnijcie się owocami moimi. Duch mój bowiem słodszy jest nad miód, a dziedzictwo moje nad plaster miodu. Pamięć moja na wieczne pokolenia, którzy mnie pożywają, nadal mnie będą łaknąć, a którzy mnie piją, nadal będą mnie pragnąć. Kto mnie słucha, nie będzie zawstydzon, a którzy przeze mnie działają, nie zgrzeszą. Którzy mnie objaśniają, posiądą żywot wieczny. I Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza, których jako sług Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu posłany jest anioł Gabriel do Boga, do miasta galilejskiego, które zwano Nazaret, do panny poślubionej mężowi, któremu było na imię Józef z domu Dawidowego, a imię panny Maryja. I wszedłszy do niej anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. A ona, gdy posłyszała, zatrwożyła się na słowa jego i rozważała, cóż by to było za pozdrowienie. I rzekł jej anioł: Nie lękaj się, Maryjo, albowiem znalazłaś łaskę u Boga, oto poczniesz w łonie i porodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielkim i Synem Najwyższego nazwany będzie. I da mu Pan Bóg stolicę Dawida, ojca jego, i będzie królował nad domem Jakubowym na wieki, a królestwu jego nie będzie końca. A Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro męża nie znam? I odpowiadając, anioł rzekł jej: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego cię zacieni.
Przeto i co się z ciebie, przeto i co się z ciebie narodzi, święte Synem Bożym będzie nazwane. A oto Elżbieta, krewna twoja, i ona poczęła dziecię w starości swej, a jest to już szósty miesiąc dla tej, którą zowią niepłodną, bo nie masz nic niemożliwego u Boga. I rzekła Maryja: otom ja, służebnica Pańska, niechaj mi się stanie według słowa Twego. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Celem naszej pielgrzymki jest sanktuarium Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Sanktuarium jest to miejsce określone, pobłogosławione przez Kościół jako takie, gdzie Pan Bóg czy Jego święci doznają szczególnej czci. Nie można inaczej powiedzieć o tym miejscu, o sanktuarium Niepokalanego Poczęcia w Resku, jeżeli nie właśnie w taki sposób, że jest to miejsce szczególne, napełnione, naznaczone czcią Matki Najświętszej. Żeby zrozumieć dobrze, o czym mówię, trzeba najpierw znać dokładnie kontekst historyczny. Skąd wziął się ten obraz? Kiedy narodziła się cześć do Najświętszej Maryi Panny? W swoim umyśle i wyobraźni musimy przenieść się do tysiąc pięćset trzydziestego czwartego roku, do oddalonego o trzydzieści siedem kilometrów Trzebiatowa. tysiąc pięćset trzydziesty czwarty rok, kilkanaście lat po wybuchu reformacji. Niekatolickie, obrazobórcze pisma Marcina Lutra, jak świeże bułeczki, rozchodzą się po całej Europie. Z Wittenbergi docierają w końcu do Trzebiatowa, ogromnego ośrodka katolickiego, ogromny klasztor ojców Norbertanów. Ale tak jak to w życiu bywa, że jedno zgniłe jabłko jest w stanie zepsuć cały kosz dobrych owoców, tak również stało się i z Norbertanami. Wystarczyło, że jeden rozczytał się w pismach Marcina Lutra, zakaził całe zgromadzenie.
W końcu doprowadzono do tego, że w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku książęta pomorscy zwołali Sejm. Zwołali Sejm właśnie do Trzebiatowa. Obradowali w kaplicy Ducha Świętego. I to, czego dopuścili się tam książęta pomorscy, woła o pomstę do nieba także i w tym pokoleniu. Książęta pomorscy wyparli się wiary katolickiej, odrzucili wiarę katolicką, odrzucili Kościół katolicki i na całym Pomorzu zarządzili, że w księstwach książąt pomorskich od tej pory wyznawany będzie protestantyzm. Cuius regio, cuius religio. Cuius regio, cuius religio. Czyj kraj, czyja władza, tego religia. Taka właśnie została, taki został zaprowadzony porządek, że książęta pomorscy odgórnie narzucili protestantyzm we wszystkich tutaj państewkach Pomorza. Co się stało? Kościoły katolickie zaczęły pustoszyć. Z Trzebiatowa, także i z tej świątyni, która była świadkiem tych wydarzeń. Wynoszono, rozrąbywano i palono figury święte. Rozdzierano i palono obrazy święte. Palono szaty, sprzęty liturgiczne. Wszystko to, co używane było do katolickiej liturgii. Rozdarto te świątynie na pół, tak jak rozdarto właśnie przez reformację naszą matkę, święty Kościół katolicki. Ale gdzie wzmógł się grzech, tym obficiej wylała się łaska. I Matka Boża, która nie mogła pozwolić, żeby jej dzieci ginęły w błędach protestantyzmu, na rozkaz i pozwolenie Boże postanowiła wziąć to w swoje ręce. Mijęły, mijały setki lat od tamtych wydarzeń, gdzie jeszcze ten dym palonych figur i obrazów mimo wszystko gryzł w oczy i nozdrza tamtych ludzi, gdzie już kolejne pokolenia tak naprawdę wydawałoby się zapominały już o wierze katolickiej. Albowiem mija sto, dwieście, trzysta, ponad trzysta lat od tamtych strasznych wydarzeń. I otóż, kochani, pięć kilometrów stąd, wtedy Grynkow, później Zieleniewo, po zakończeniu drugiej wojny światowej, a teraz ta miejscowość nosi nazwę Święciechowo.
Stało się jedną z największych na Pomorzu diaspor katolickich. Kiedy znalazł się na tych ziemiach jakiś katolik, to korzystał z sakramentu, ze spowiedzi, Komunii Świętej właśnie tam, w oddalonym od Reska o pięć kilometrów Święciechowie. Tam pojawiły się siostry Boromeuszki. W szczycie ich działalności było ich prawie czterdzieści. Otworzono szkołę dla sierot, otworzono przytułek dla dzieci, porzuconych dzieci, otworzono szkoły dla dorosłych mężczyzn i kobiet, które przygotowywały do zawodu, ale także tam wybudowano świątynię, kościół, gdzie katolicy mogli gromadzić się na katolickiej liturgii, zupełnie takiej, w jakiej my dzisiaj uczestniczymy. I właśnie do tego kościółka w Święciechowie został wyrzeźbiony ten ołtarz, został namalowany ten obraz, na który dzisiaj spoglądamy. Do tego kościółka była wykonana ta ambona, na której stoję, boczne ołtarze świętego Józefa i serca Pana Jezusa, które są po jednej i po drugiej stronie, balaski, przy których będziemy przyjmować Komunię Świętą. To są sprzęty z tego miejsca, które wybrała sobie Matka Najświętsza, ażeby wśród tej burzy opiekować się katolikami. Ale burzy nie był jeszcze koniec, albowiem w czterdziestym piątym roku, kiedy Niemcy wycofywali się na zachód, a z drugiej strony przemierzały wojska sowieckie, one także dotarły do Święciechowa. To nic, że katolickie siostry tam pracowały, ale nie przeszkadzało to właśnie żołnierzom Armii Czerwonej, żeby tam w Święciechowie je wszystkie zamordować. I te sprzęty, i ten kościół, i Matka Najświętsza, która dzisiaj litościwie na nas spogląda, niestety ze łzami w oczach widziała śmierć każdej z sióstr, które tam o ten kościół dbały, ten kościół pielęgnowali. Do tego kościółka przyprowadzały sieroty porzucone, polskich dzieci, polskich robotników. Przed tym obrazem uczyły je pacierza, uczyły modlitwy, uczestniczenia we mszy świętej i tam uczyły do przyjmowanych przez nich sakramentów. Na szczęście ci, którzy byli świadkami tamtych wydarzeń tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, widząc, co Sowieci robią z tym kościołem, że zaraz kościół spłonie, zaraz zostanie zburzony, wstrzymali tę akcję, ażeby uratować to, co katolickiego w tym kościele się znajduje.
A więc w czasie, kiedy na Pomorzu szerzy się błęd, szerzą się błędy protestantyzmu, kiedy szydzi się z katolików, kiedy nie pozwala im się otworzyć ust i mówić o katolickiej wierze. W tym czasie nieznany autor maluje ten obraz. Maluje ten obraz, który ma być świadkiem różnych wydarzeń. Wydarzeń złych, jest świadkiem męczeństwa, ale także staje się świadkiem wiary świętego ludu Bożego, świadkiem wiary pogłębiania katolickiej wiary. I taka moja dygresja. Odkąd pamiętam, bo wychowałem się w Resku, w tej miejscowości i za każdym razem od małego, jak tylko pamiętam, kiedy wchodziłem do tej świątyni, to spoglądałem właśnie na ten obraz. A kiedy w pierwszej klasie zostałem ministrantem, kiedy miałem zaledwie siedem lat i mogłem przyglądać się jemu z bliska, bo mogłem już wejść do prezbiterium. Kiedy byłem starszy, często siadałem z boku, wpatrywałem się w jej oblicze i pytałem się: Matko Najświętsza, czego chcesz ode mnie? Co dla mnie planujesz? I nie byłem sam, albowiem to pytanie zadało jeszcze dziewięciu moich poprzedników, bo z tej parafii, z tej świątyni wyszło aż dziesięć kapłańskich powołań. Dziesięciu kapłanów z tego spojrzenia Matki Najświętszej rozpoznało swoje powołanie. Dlatego, kochani, nie ma lepszego miejsca, jak właśnie i to sanktuarium, żeby swoje powołanie rozpoznawać. Nie ma lepszego miejsca, żeby rozmawiać z Panem Bogiem i pytać się Matki Najświętszą, jaki plan Pan Bóg w waszym życiu zarządził. Jak go rozpoznać i jak go podjąć. Korzystajcie z tego świętego miejsca. Tutaj Pan Bóg przez przyczynę naszej Matki wysłuchuje waszych próśb. Dlatego nie wstydźcie się i nie ośmielajcie tutaj właśnie o nic Pana Boga przez przyczynę Matki Najświętszej prosić.
A tę najświętszą ofiarę sprawuję w intencjach ogólnych pielgrzymki, a także będę zanosił przed ołtarzem wszystkie wasze intencje, z którymi pielgrzymujecie właśnie w tym pątniczym szlaku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.